Cześć! Witam Was dzisiaj przed południem z Doliny Białego, którą na pewno wiele razy spacerowaliście. I mam dla Was małą ciekawostkę przyrodniczą. Ciekawe, czy będąc tutaj zwróciliście kiedykolwiek uwagę na to, że występują tutaj zarośla kosodrzewiny, która normalnie ma swój zasięg w Tatrach pomiędzy 1500 a 1800 metrów nad poziomem morza i tworzy swoje piętro roślinne. A tutaj kosówka występuje na wysokości nieco ponad 900 metrów nad poziomem morza. Jak to wytłumaczyć? Jest to związane z ukształtowaniem powierzchni. Spójrzcie, że skałki są tutaj bardzo strome. Warstwa gleby jest bardzo cienka. Drzewom nie jest łatwo tutaj żyć, natomiast kosodrzewina doskonale sobie radzi w takich warunkach. Porasta piargi, jakieś trudno dostępne urwiska, czyli takie miejsca, gdzie drzewa nie mogą się zakorzenić, ciężko jest im się zakorzenić ze względu na zbyt duże nachylenie i na niekorzystne warunki klimatyczne. A kosówka świetnie sobie tutaj radzi. Myślę, że można powiedzieć o kosodrzewinie, że jest bardzo dzielna i że jest to twarda sztuka.